Siemanko, z tej strony Siwekson i się ze mną Krwi i Czarny.
Cześć.
Cześć.
I to jest zapowiedź kolejnego sezonu Mrocznej Doliny.
A dokładniej Mrocznej Doliny 2, można tak powiedzieć.
No i co tutaj będzie? To będzie Skyblock podzielony na dwie drużyny. Tutaj mamy Kuboida.
Kuboidy są na ile?
Nie wiem.
30 kratek.
30? <clears throat> 30.
Nie, 30 na 6, na
Znaczy, nie. 30 kratek od siebie, no nie no.
No.
60.
63.
No, na 63.
No, 63 kratki. Ile? 200 w górę i
Nie, 50 w górę i 50.
50 w górę, 50 w dół, tak.
To może przeczytamy drużyny, co wy na to?
Ale ja już
No dobra, ja będę mówił z pamięci. Ja powiem, nie?
Aha.
To jestem ja, czyli Siwekson, Master Troll, Mr. Fredix, a numer 2, 2, nie, ile? 2, 2, 2, 3, 5.
2, 2, 3, 5.
Kto jeszcze? Wiktor, nie wiem ile.
1, 2, 1, 2.
Nie, tak nie.
1, 2, 1, 2, 2, 1 albo 1, 2, 1, 2. Nie wiem, coś około tego.
Które kto oglądasz, to przepraszam cię, że nie pamiętam twojego wizerunku.
No właśnie, ale nie zapomniałem się.
Wybacz nam. To duży stres.
To chyba wszyscy od nas, ode mnie.
No i teraz jeszcze
No,
Jeszcze klas 27, o, czyli Mr.
nasza drużyna to jest tak, 332 jako kapitan, później zastępca kapitana Kwi 1, 2, 2,
Fredix.
oczywiście.
1, później z nami jest też Lechu, Shadow Geese, MC Kolios, Stupid, MC Stupid,
Mister Koliosa, nie chyba.
MR Kolius.
Czy on miał MC? Mister?
Mr. Kolios, no.
Nie wiem, dobra. No.
Coś muszę dodać? Pozdrawiamy Shadowka, jak to ogląda. Tego murzyna pospolitego, którego widzieliście u mnie na odcinku.
Który się nie goni.
Który się nie goli. Pozdrawiamy go, jak to obejrzy.
O, jest godzina, która? 10 po północy, 10 minut po północy.
Jeszcze chciałbym
Ej, dobra,
jedną rzecz. Jeszcze jedną, chcę coś powiedzieć.
no.
Jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć. Nie wiem, jak wiecie, taki jeden ogląda to, to znaczy kazał mi pozdrowić siebie, znaczy go, więc pozdrawiam Roberta, nie mogę powiedzieć jakiego, skąd, żeby nie było. Więc pozdrawiam cię, Robercie, serdecznie cię pozdrawiam.
Aha.
No i z mojej strony to wszystko.
Bo jest chociaż przezwisko.
Dobra, to nieważne.
No ja wiem.
Będzie wiedział, o co chodzi.
No.
Ej, dobra, czyli tak.
A więc pozdrawiamy cię.
Otwarcie o 19, tak?
To by ten... Otwarcie jutro, czyli 7 lipca.
No, 19. Czyli 6. 7.
7 lipca.
Dzisiaj! Dzisiaj!
No właśnie, bo już jest 10 minut po północy.
<laughs>
Czyli 6 lipca o godzinie 19:00. Tutaj właśnie, tutaj macie dwie drużyny.
Tak się.
Zrobicie live'a z tego?
Co ty głupi jesteś?
No.
Ja nie dam rady, przykro mi, ponieważ ja mam słabego neta.
Nie, nie robimy live'a. No dobra, i to chyba było na tyle w tym odcinku, nie?
Tyle. Tak.
Próbujcie, to będą live'y.
No, komentujcie, subskrybujcie.
Jeszcze chcemy dodać, że nasza drużyna Red wygra. Wiadomo, nie kpi?
No, nasza wygra, dobra.
No.
Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
<laughs> No to cześć.
Pożegnajcie się. Ciao.
No,
No cześć. Arka.